Dzień dobry wieczór. Czy znacie jakiegoś gamera? A czy planujecie zrobić mu prezent? Bo jeżeli tak, to wybraliście idealny odcinek do obejrzenia, bo dzisiaj pokażę Wam trzy propozycje sprzętu dla graczy, którymi wywołacie uśmiech od ucha do ucha na ich twarzach. Gotowi? No to subek, dzwoneczek, siano dla reniferów i lejce w dłoń! Lejce. Choć Mikołaj pewnie wolałby dobrą kierownicę, taką jak na przykład Cobra Rally G T dziewięćset, kompatybilną z tymi urządzeniami.
Kąt jej skrętu to dziewięćset stopni z możliwością przełączenia na dwieście siedemdziesiąt.
Dodatkowo ma ona silniki wibracyjne, pedały hamulca i gazu oraz antypoślizgowe wykończenie. Co jeszcze? Dodatkowo dwadzieścia przycisków, mini joystick oraz klasyczny krzyżak. W północy by Mikołaj dowiózł te wszystkie prezenty z taką kierownicą. A wiecie, co mógłby jeszcze dowieść komuś, kto lubi grać na kompie? Kartę graficzną Gainward GeForce R T X trzydzieści siedemdziesiąt Phoenix z ośmioma gigabajtami pamięci G D D R sześć. Brzmi skomplikowanie, ale sprowadza się to do jednego: niezapomnianych przeżyć podczas grania w najbardziej wymagające gry na rynku.
Aktywnie chłodzona trzema wiatrakami, obsługuje do czterech monitorów jednocześnie, pozwoli waszym bliskim zmienić swoje biurko w prawdziwe centrum dowodzenia.
Ewentualnie możecie rozważyć zakup pamięci RAM. Każdy pecetowiec będzie wdzięczny za dodatkowe kości pamięci. Na przykład za szesnaście gigabajtów taktowanej na trzy tysiące dwieście megaherców G-Skill Ripjaws pięć Black. Jeżeli chcecie, żeby komputer działał szybko i sprawnie, radził sobie z wieloma zadaniami, będzie to odpowiedni wybór. Pamiętajcie tylko, że RAM kupuje się w zestawach, żeby działał najlepiej. Oba komponenty w znacznej części przypadków poprawią działanie domowego peceta, a wszystkie przedstawione dziś produkty znajdziecie na stronie Media Expert. Link jak zawsze w opisie filmu. Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, co się w sumie mówi do reniferów. Do zobaczenia!